Prawdopodobnie oglądasz teraz ten film leżąc w łóżku lub siedząc na krześle. Niesamowite fakty psychologiczne. Zanim zaczniemy, pomyśl o liczbie od jeden do dziesięciu i ją zapamiętaj, a ja na końcu filmu zgadnę, co to za liczba. Skąd to wiem? W ten sam sposób wiem, że trzecia osoba, która pojawia się, gdy klikniesz udostępnij i Messenger, ma literę A w swoim imieniu. Poproszenie kogoś o przysługę to dobry sposób, aby sprawić, że zacznie cię bardziej lubić. Kiedy przybijasz komuś piątkę, spójrz na jego łokieć, a nigdy nie spudłujesz w dłoń. Napisz blok w komentarzu, jeśli chcesz zobaczyć, kto cię zablokował. Szeptanie czegoś do kogoś niemal gwarantuje, że ta osoba odezwie się także szeptem. Czy wiesz, że kiwanie głową podczas zadawania pytań sprawia, że druga osoba prawdopodobnie się z tobą zgodzi? Jeśli grasz przeciwko komuś i chcesz, żeby przegrał, to zapytaj go, jak to robi, że gra tak dobrze. On zacznie się zastanawiać i się pogubi. Zanim odgadnę twój numer, polub ten film i obserwuj mnie, aby mieć szczęście w tym tygodniu. Liczba, o której pomyślałeś na początku, to liczba siedem, prawda?